Witam ponownie. Mam nadzieję, że każdy z Was zaopatrzył się w łyżkę i butelkę, ponieważ dzisiaj będziemy kontynuować piosenkę Butelczany Blues. Będziemy przy tym również grać na naszej butelce. Także zaprezentuję Wam na początku, jak to będzie wyglądać, a później nauczymy się tego wspólnie. Uwaga! Patrzcie uważnie. Bzum, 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 bzum. Weź w dłoń butelkę, a łyżkę w drugą dłoń. Znajdź paru kumpli, by śpiewać nasz blues. Wlej wodę w puste szkło, znajdź najwłaściwszy ton. Będzie grany butelczany super, hiper blues. Tak wygląda nasza piosenka. A teraz słuchajcie, nauczymy się podstawowego bicia. Butelka, łyżka i razem z naszym bzum. Bzum, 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 bzum. Świetnie! To teraz spróbujmy, ponieważ jest tam zwrot super, hiper blues i nasza butelka tam gra trochę inaczej. Także spróbujmy razem. Na początku ja pokażę, później wy powtórzcie. Razem z tym zwrotem. Super, hiper, blues. Teraz wy. Super, hiper, blues. I jeszcze raz, żeby się utrwaliło. Super, hiper, blues. Tak. Spróbujmy teraz połączyć te dwie rzeczy, czyli zaśpiewać i zagrać na butelce. Jeśli nie wychodzi Wam wspólne granie na butelce i śpiewanie, prosiłabym, żebyście tylko wystukiwali rytm na butelce, a później spróbowali, tak jak ja, śpiewać i grać wspólnie. Także zaczynamy. Uwaga! Butelka przygotowana, łyżka, gramy. Bzum, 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 bzum.
Weź dłoń butelkę, a łyżkę w drugą dłoń. Znajdź paru kumpli, by śpiewać nasz blues. Wlej wodę w puste szkło, znajdź najwłaściwszy ton. Będzie grany butelczany super, hiper blues. Dobrze, to słuchajcie. Na koniec zagramy sobie tą piosenkę aż 3 razy. Spróbujemy razem? Spróbujemy. Zaczynamy od naszego bzum. Bzum, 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 bzum. Weź w dłoń butelkę, a łyżkę w drugą dłoń. Znajdź paru kumpli, by śpiewać nasz blues. Wlej wodę w puste szkło, znajdź najwłaściwszy ton. Będzie grany butelczany super, hiper. Weź dłoń butelkę, a łyżkę w drugą dłoń. Znajdź paru kumpli, by śpiewać nasz blues. Wlej wodę w puste szkło, znajdź najwłaściwszy ton. Będzie grany butelczany super, hiper. Weź dłoń butelkę, a łyżkę w drugą dłoń. Znajdź paru kumpli, by śpiewać nasz blues. Wlej wodę w puste szkło, znajdź najwłaściwszy ton. Będzie grany butelczany super, hiper blues. Mam nadzieję, że udało Wam się połączyć jedno z drugim. Chciałabym, żebyście swoje efekty pokazali mi również na dole w komentarzu. Dziękuję.